Słuchajcie, bo wymyśliłem, miałem kolejny głupiutki pomysł.
Sugerując.
To znaczy, robimy bitkę najpierw i kto pierwszy zginie, tam gdzie się zrespi, zaczyna szukać auta.
Mhm.
Oh man.
Dobra.
E, więc e, będzie bitka, ale może zróbmy tak, na trzy cztery zaczniemy po prostu się bić, staniemy, staniemy obok siebie, słuchajcie, plecami do
Dobra, dobra, naklep, naklepię was, naklepię was po prostu.
Dobra.
siebie, chodźcie plecami do siebie. O.
No to... <laughs>
Czekajcie, tylko to zróbmy, e, czekaj, o, tak żeby było łatwiej, o, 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 o. O, dobra, dobra, plecami, plecami.
Aha.
Jak ktoś e, będzie ostatni, e, to wtedy wiecie, kwestia taka,
Ty, chowaj to.
<laughs>
że musi użyć oczywiście Mołotowa.
Dokładnie.
E, I tylko gołe pięści, gotowi?
Mhm, dobra.
Tak.
Plecami, Ren, plecami, co ty, nie, ty masz
No, plecy ma z
Dobra, no.
plecy, gdzie masz plecy?
przodu.
No.
Co tu ma plecy?
Rozglądam się, ale ich nie widzę.
Dobra, uwaga, trzy, cztery.
No co jest?
Czekaj, Boże, co za zezowate to wszystko jest.
Dobra, fokus na Pawła.
Patrz, trafiłem, z liścia jej
Dobrze.
Ła.
dałem.
A, to ty trafiłeś, dobra. To niedobrze.
Dobrze, patrz, pa, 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 liście.
No i to się zaczyna. I zaczyna się ten spam.
Liść, liść, liść.
Nie, nie, nie mam jak go pokonać nawet.
Ała. Gdzie po moim aucie biegasz? Co kopnęła mi w auto? Zostaw, nie ma, nie ma, nie rozjeżdżaj nas. Mamy pięści, pięści, Ren, pięści.
<laughs>
Czekaj, bo nie mogę nawet trafić. Dlaczego nie mogę nawet trafiać?
Ej, no nie możemy się trafić. Bez je... Patrz, ale ja trafiam. Ej, co jest?
No ty masz jakiegoś, jakieś, jakieś cheaty.
Co to ma być?
No, no zawsze ma jakieś tak podejrzane. Jak trafi raz, to już ma, to już ma taką serię y,
Joszelka zaczyna...
Tak.
trafiania i nie da się tego ani skontrować, ani
<laughs> Ranga wzrosła.
Dobra.
uniknąć, ani nic.
Ja idę szukać już od razu.
O, i o tym mówię, o tym mówię.
<laughs> Czekaj, czekaj, no.
O tym mówię, no zaraz wezmę koktajl i ci go nasypię do
A co tu leży?
E, dobra, biorę
gardła.
Co tu leży?
koktajl. E, no i niestety muszę, że tak powiem, znowu zrobić to samo.
Dobra, idę sobie.
Ej, tu coś tu wypadło, patrzcie. Ej, tutaj coś wypadło.
Dobra, spokojnie, ale dzisiaj robimy...
Nie, nie, strzelają do mnie.
Ała!
Spokojnie, Need for Speed z ulicy! Nie robimy nic innego, zostawiamy,
Do mnie też strzelają.
Strzelają, bo jest hakowanie.
zostawiamy.
Dobra, to ja sobie idę szukać.
Boże, no daj mi się spalić w końcu, nie mogę się spalić!
Ale strzelają, nie fajnie.
Dobra, jest. Okej.
Ja też nie wiem, dlaczego tak strzelają, ale trudno.
Bo jest jakaś akcja.
No jest akcja, ale...
Dobra, zrespiłem się.
Ale żeby do nas wszystkich?
Eee, dobra, czekaj, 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 auto!
Szukam, szukam.
Dobra, złapałem auto, złapałem auto, złapałem auto.
Dobra, ja też się rozglądam. Dzień dobry, autko.
Szukałeś?
Czy chcesz być moim
Hmm.
Tak.
autkiem? Nie chcesz.
E, ale nie wiem, czy to auto mogę tuningować znowu teraz.
W sumie chciałabym...
<laughs> To jest dobre pytanie.
To to samo?
Same dobre pytania dzisiaj.
Co cabrio?
No. Oczywiście musimy wziąć, nie możemy takie, wiesz, które stoi tak sobie.
E, aha, czyli musi jeździć.
Tylko musi, musi być, musi być, myślę, że chyba kierowca, nie? Musimy ukraść po prostu, spoliczko, <laughs> spoliczkować kogoś i dać mu w twarz i powiedzieć nara,
Aha, tak.
Jasne.
typie.
Trochę mnie denerwuje to, że cały czas do mnie strzelają.
Nara, typie. Bo podniosłaś ciekawe
Kurczę.
Nic nie podniosłam.
rzeczy. Podniosłaś, podniosłaś.
No tak to jest, jak się zabiera.
Nie, tam leżało.
A, no, no tak, ale podniosłaś.
Nie no, słuchajcie, jak chcecie, tak będzie, jak będzie jakieś auto zaparkowane, to też możecie wziąć, nie, nie, nie przesadzajmy, nie?
Był napis, że podniosłaś.
No to dopiero co powiedziałeś, że nie można.
No jak chcecie, no.
Teraz powiedziałeś, że nie mo-.
To był...
Aha, to, to, to tylko...
Traktujmy to jako żarcik zagadka.
To, to, to samo.
Dlaczego zniknęliście mi z sesji?
O. Co ty?
Eee, no faktycznie.
A faktycznie, no.
Czyżby
Eee,
Dobra, spokojnie.
przylagowało internety?
bardzo możliwe.
Spokojnie, spokojnie, po prostu rób swoje.
To mi się nie podoba. Dobra, zabiorę
I tak na razie się nie
Dobrze, potem,
tego.
musimy widzieć. Nie musimy być na tej
potem się
Zerknę.
samej sesji.
spotkamy, tak, dokładnie, dokładnie. Potem się spotkamy na, na
Więc w chwili obecnej po prostu weźcie,
Zerknę tego.
zakręcie.
weźcie, ogarnijcie auta, a później, później się spotkamy.
To jest sam co przed chwilą.
Wiadomo, ale to znowu jest ciężkie szukanie czegoś.
No, ale
Może się wyświetli
No,
ogólnie znalazłem,
coś nowego?
zgadzam się.
znalazłem auto, które, że tak powiem, wydaje mi się chyba, że jeszcze go nie robiłem również.
Hmm. Jeszcze się rozglądam po takich autkach fajnych.
Więc zobaczymy.
Też myślę, że się porozglądam.
Znaczy, to jest marka, którą już robiłem kilkakrotnie w sumie, ale jeżeli chodzi o, o ten model, to nie.
Gdzie się tu ryjesz?
E, także zobaczymy. No i oczywiście pamiętajmy o tym, że spotykamy się na lotnisku, sprawdzimy, które
Eee, rozumiem, rozumiem.
Dobrze.
auto jest szybsze, które jest ładniejsze, to widzowie zweryfikują oczywiście.
Dobra.
Ale masz ich
Ja sprawdzę, czy ja mogę
Mm.
więcej, to tak trochę...
tutaj sprawdzić.
Nie fair.
Trochę, no, trochę X D, no nie?
Trochę czasami nie fair.
Tuningować mogę. Okej.
Bo wszyscy, żeby przypodobać się dla Pawła, będą mówić: Paweł, twoje najlepsze, yeah!
O proszę cię, co ty mówisz? Dobra, zapobieganie utraty kradzieży, od razu to robię.
Tak właśnie pewnie będzie. Nie wiem, czy
<laughs>
Pamiętajcie, żeby, żeby nie było, że nie
go robiłam.
Yeah, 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 no kon...
zrobicie tego.
No i nie mogę tego zrobić.
Nie wiem, jakie mam auto, ale może mi się podoba.
A ja już biorę się za tuning.
Ale nie mogę tuningować.
A ja mogę.
Okej.
Przez tą akcję.
Szukaj innego.
Nie mogę tuningować przez akcję.
A, no widzisz.
Haha, bo masz podniesione dobra, to musisz zrobić sobie bubu.
E, Także ja w tym momencie teraz e, już biorę się za
Fajnie.
Ja myślę, że mam to autko i coś z niego zrobię.
tuning. Bawię się w tuning.
Nie, to ja się bawię w tuning.
Wy zróbcie go, jak będziecie tylko mogli. E,
Jak mi moje auto zniknie.
Oh yeah.
czekaj. Co to za wydechy śmieszne jakieś takie.
<laughs>
Dobra, taki wydech.
Fajnie.
Bardzo fajnie, panie Yoshi.
Kurczę, ale ten...
No,
Nie, grill jest do kitu.
<laughs>
niestety nie mogę. On dalej jest happy panel ochrony.
Ajajaj, ajajaj, ajajaj.
Super fajnie.
E, czekaj, co by tutaj...
Co to za podnoszenie czegoś tam było, no? A, a.
No widzisz, no tak to jest, jak, jak zamiast Need for Speeda to bierzesz...
Ale nic nie podniosłam. Ej, ale rozumiecie, że ja niczego nie podniosłam?
Ale był napis, że podnosisz, y, dobra w wojnie handlowej.
Nie. Nie właśnie.
Było tak.
No był napis, aczkolwiek to z, z
Przebiegłaś widocznie po tym.
Hmm.
automatu to dostałaś, czy co?
No widocznie tak. Bo jak ja podbiegłam do jakiejś teczki, to już było, że coś mam niby.
O.
A, podbiegłaś do teczki, widzisz, i se
A, no widzisz, no jak podbiegłaś, to ci...
Która leżała,
Ona ci...
steleportowała się.
która leżała, dlatego że nie mogłam jej już podnieść. Fajnie.
E, dobra, no to ja tutaj spokojnie działam w takim razie dalej.
<laughs> <laughs>
E, czekaj, to już mamy tablica. Oczywiście tablica musi być. Lakierowanie to za chwilę, dach. Okej.
Wiadomo, wiadomo, tak.
Ej, nie, chyba to auto już kiedyś robiłem. Albo co? Nie wiem, dobra. Progi.
Nie wiem, co ty do mnie mówisz, mów tak, żebym cię zrozumiał, ale cię dzisiaj nie rozumiem.
O.
Chcecie emblemat Pikachu?
E, o kurczę.
Nie? Dobrze.
Nie chcę.
Ej, nie, to auto naprawdę bardzo dobrze wygląda.
<laughs> Nie, nie.
Nie chcę.
<laughs>
Schowaj go.
Skrzynia biegów. Dość dużo opcji tuningowych w ogóle mam, widzę, więc nie jest, nie jest źle.
Dobra, powracam do szukania auta.
E,
Gratuluję, gratuluję, nie przejmuj się, dasz
Ja wezmę to.
to jest chyba, to jest chyba
radę, poradzisz sobie.
To jest auto.
samochód w stylu ma... Nie wiem teraz.
Biorę go.
W jakim stylu?
W jakimś małym stylu jest.
Biorę go.
Mały, mały styl.
Biorę go i idę zobaczyć.
No dobrze, no bierz, bierz, nie krępuj się.
Ej, nie, no bez jej. Fabryczne chyba felgi wyglądają najciekawiej, muszę wam powiedzieć.
Częstuj się.
Fabry-, fabryczne wafelki? Tak.
Nie, dobra, już
E, a
Fabryczne
znalazłem lepsze.
fabryczne wafelki?
wafelki ponoć są lepsze.
Te są lepsze.
Nie rozumiem.
No wafelki.
Kolor, oczywiście.
Ale to brzmi tak, jakbyś pracowała w takiej
Fabryczne.
Kuloodporne, oczywiście.
fabrycznej wafelkowni i spróbowała w przeszłości.
Tak.
Szyby.
Okej.
Albo szyby.
Eee, szyby, szyby, szyby. Kurczę, no ale nie wiem teraz, czy szyby tutaj...
Te szyby rozmontuj, no tylko ci muchy wlecą do
Szyby zrobimy tak, o.
Właśnie, po co ci i szyby?
środka.
Z, e, a idź pan.
I szyby. <laughs>
Idź pan, teraz dopiero zareagował po pięciu minutach.
Dobra, lakierowanie, czekaj, lakierowanie co...
Teraz dopiero.
A, bo tu możemy zrobić w ogóle...
O, spoko.
Uuu.
Chciałem kupić fabryczne felgi, nie? <laughs> Ja nawet skończyłem.
E, dobra, ja kolor, kolorki już sobie nałożyłem.
Nałożyłeś? Dobra.
Tak, wydaje mi się, że... Albo nie, wiesz co, chyba pójdę w drugą stronę.
No to zdecyduj się, czy już, czy jeszcze.
Nie, dobra, jednak, jed... wiesz co, nie, nie, jednak zrobię...
Oby to było giga szybkie auto.
Giga szybkie?
Zrobię tak samo, tylko na odwrót.
Tak samo, tylko na odwrót. No dobra, to w sumie logiczne trochę.
O, no i tak to teraz to wygląda porządnie, no. Kurczę,
To
Dobra, mam kupione
wystarczyło zamienić
nie, tego
wszystkie
kolory,
nie.
papiery.
dodatkowy z y, tym.
Dokładnie.
E, I tutaj...
Więc ja już jestem
E,
Cały czas.
w drodze na lotnisko nasze kochane.
e, niech będzie.
To co, cały czas jeżdżą te duże. No i nie chcę tych dużych.
E, I światełka, zobaczmy, czekaj, czy tutaj to mamy?
Kurczę.
Mamy kolorki.
Oczywiście, że macie.
E, kolorek, kolorek, dajmy jakiś fajny kolorek.
Tego pewnie nie be-, Ciekawe, że tego będzie można.
I teraz jeżdżę i są inne.
Okej, myślę, że będzie git.
Myślałam, że będzie za drogi, ale chcę spróbować.
Podstawowy w sumie. I chyba ja skończymy tuning. W takim razie ja już jadę na lotnisko i tam widzimy się za chwilę, jak Ren jeszcze dołączę do sesji, jak tylko będzie mógł.
Wrócę do naszej czasoprzestrzeni za kilka chwil.
O. O, w ogóle dzień jest.
Jest dzień? A to super.
Całą noc, całą noc kradliśmy, całą noc... Yy,
Ale to taki poranek jeszcze, taki wrzask.
yy, wrzask?
Już myślałam.
Wrzask, wrzask.
O, Yoshelka też opuszcza grę. Świetnie.
Teraz?
Tak, Yoshelka opuściłaś grę w ogóle.
Teraz, no fajnie.
No bo żeś zaczęła wojnę handlową i tak to wygląda, no.
Fajnie, że teraz.
No tak to wygląda właśnie.
Pojawia się informacja.
Pojawia się i znika.
A ja szukam dalej auta, bo nie potrafię niczego znaleźć
O
No to
ciekawego.
nie, o nie.
rowerem przyjedź, jej runa.
Rowerem, dokładnie.
Jej runa, tak, tak.
No. I co, jak oni tu jadą w ogóle?
I wszystkie auta są te same.
Jak oni tu w ogóle jeżdżą? Dziwacznie.
Powiem tak, mam auto, które wygląda spoczy. Mógłbym takim jeździć na co dzień,
Dobra.
Czy tym będzie można?
ale raczej nie będzie jakieś szybkie.
Mówisz? Kurczę, no to ja tutaj mam rakietę.
Ale fajnie wygląda.
Można powiedzieć.
Hmm, podejrzewam, że też nie. Też będzie pewnie za dużo.
Jak zawsze, jak zawsze.
Mamy rakietę.
Ale sprawdzić można.
Rakiety.
I do driftu będzie super.
Zabieram go.
Ta, do driftu i do rakiety.
I naprawdę świetnie drifci.
Zabieram go.
I świetnie wygląda.
<laughs> Jeszcze coś?
No, i ma świetnego kierowcę.
No, aha. Aha. <laughs>
Co się śmieszysz? Śmieszy cię to?
Śmieszy mnie to. Trochę mnie...
No.
To opowiadasz takie żarciki śmieszne, no i...
Eee.
A tam ty, no. Dobra, wszyscy gotowi, wszyscy na tej samej sesji, a więc możemy zaczynać. E, proszę bardzo, wjeżdżajcie do środka. Zobaczmy, co kto ukradł, jak stuningował.
Dobra, zapraszamy. Wow, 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 wow.
Dobrze, to ja już jadę.
I porównamy sobie, kto ma fajniejsze auto.
Kto ma fajniejsze auto?
O.
E, re...
Oczywiście, że pewnie ja.
No co to jest w ogóle jakiś tatusiowóz?
Ja skręcę.
Nieprawda, to jest...
Yoshelka, co ty... Co wyście wzięli?
Nie, nie miałam
Ej,
Ej, ja mam bardzo
nic.
najlepsze jest, słuchajcie, najlepsze jest to, że e,
dobre auto. Masz Dodge'a Daytona.
U mnie nie było nic innego.
wywaliło nas z sesji, no nie? Więc każdy był na innej sesji, więc każdy ma inne auto faktycznie. E, pokażę wam jedną rzecz.
Ale podoba mi się twoje.
Zobaczcie tutaj na mnie przede wszystkim teraz. Popatrzcie, czekajcie, zacznijmy od mojego auta. E, widzicie?
Podoba mi się to.
Patrzcie na mnie, patrzycie.
Dodge Daytona. Ono jest fajne, tylko ten przód jest brzydki.
To już, już mi się nie podoba. Czekaj, muszę...
E, pokażę wam, pokażę wam coś fajnego. Zostaw, poczekaj, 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 patrz, po prostu ci pokażę.
Chcesz to oberwać?
Co nam pokażesz?
Teraz to pokażesz, to ci oto...
Wasze auto potrafi robić coś takiego, patrzcie. Jak bounsuje.
Czemu?
E, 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 e.
E, chyba muszę otworzyć ci drzwi.
Hmm.
Yoshelka.
Co?
<laughs>
Może...
Co byś chciał?
Ja, ja wszystko widzę.
Yoshelka, popatrz, popatrz na moją postać. Ej, co mi zrobiłaś?
Zabieram.
Yoshelka, to moje auto!
To jest teraz moje.
To moje auto, Yoshelka,
Moje auto.
Yy.
oddaj mi je!
Czy wy już skończyliście?
Moje.
Ja
<laughs>
Czy wy już skończyliście?
nie mogę, dobra, yy, po kolei, proszę bardzo, dobra, zobaczmy, czyli tak, to jest mój samochodzik.
Podoba mi się. Powiem tak. Powiem tak, że mi się bardzo podoba.
Mi się, mi się podoba, ale jest dwa ale.
No.
Jakie?
Brzydki zderzak tylni i brzydki
A tam,
No
zderzak przedni.
a tam
ale właśnie o to
Bardzo
to już.
chodzi, to jest...
kanciaste.
Jaki zderzak? Fuj, nieprawda, jest wszystko ładne. Jest Pikachu z przodu.
Nieprawda.
Nie, dobra, teraz zobaczmy w takim razie tutaj
Pikachu. U mnie też jest Pikachu.
Jest taki, jest takie samo auto do kupienia, ale takie samo auto jak ty masz, tylko e, właśnie z zderzakami lepiej wykonane.
obok te auto od Yoshelki, co? No. Ale
Brawa do
Ale,
tutaj nie było dużo opcji.
gre... Bra...
ale plusujesz, plusujesz, plusujesz za to.
Brawa do Gresley.
Dobra. E,
Nic w
Ja mam...
czyli duży, żółty Yoshelka.
nim nie ma ciekawego.
Tak, taka
Okej, pokaż.
Powiem szczerze, w tym momencie podoba mi się tylko i wyłącznie samochód Pawła.
duża, duża koza.
Naprawdę.
Widzicie? Widzicie? Wygrywam to, dobra, okej.
Nieprawda, patrz tu.
Zobaczmy tu jeszcze auto od Rena.
Ten mi się...
Mój,
Um...
To jest auto takiego Sebiksa,
mój jest taki...
Serrano.
powiedział, nie?
Nieprawda, nieprawda, to jest takie...
Benefaktor Serrano. No w sumie Serrano
To jest takie...
No.
Sebix.
To jest takie cichy, cichy bohater, cichy bohater dzisiejszego odcinka.
No dobra. E, słuchajcie, no to w takim bądź razie mm, wsiadajcie za swoje e,
Zobaczycie, zobaczycie. Proszę mnie nie
Mhm.
rumaki
obrażać.
Dobrze.
e, i jedziemy, zobaczymy w takim bądź razie, które auto jest szybsze.
Dobra, jadę z moją maksymalną prędkością.
<laughs>
Później sprawdzimy, które auto e, lepiej driftuje.
<laughs>
E, a później zrobimy jeszcze wyścig przez miasto.
Specjalnie wziąłeś takie fajne auto.
E, ja?
Specjalnie. Tak, specjalnie tak zrobiłeś.
No i wziąłem po prostu, ukradłem po prostu tak o.
No specjalnie wiedziałeś, które jest lepsze.
Dlaczego specjalnie?
O, także miałem farta, można powiedzieć, że na mojej sesji były takie
No miałeś.
No dziś, dzisiaj, dzisiaj ty, dzisiaj ty.
te.
Ja miałam same terenowe i to było najgorsze.
O.
Dobra, ustawmy się ładnie.
Po prostu marzył ci się raj.
E, dobra, uwaga, uwaga, słuchajcie, z ręcznego.
Tak, rajd terenowy. No.
Trzy, cztery.
Ryj. Ale poszedł.
Poszło!
Jeszcze poszedł, jeszcze szybciej.
Czekaj, muszę, przebij mu oponę, przebij mu oponę.
Nie ma przebijania opon.
Nie mogę. Nie umiem.
To jest uczciwe. To ma być uczciwe po prostu.
Wystarczy, że będę drugi.
Ja sobie będę jechać z pierwszej, z pierwszej kamery.
Włączyłem jeszcze, włączyłem jeszcze światła, żeby do, dorzucić sobie prędkości.
Dobra.
Ale słuchajcie, no dzisiaj, dzisiaj pod kątem, dzisiaj pod kątem na pewno osiągów wygrywam.
Światła ci dały prędkość, na pewno.
Yy, I pod kątem wyglądu, no też w sumie, no o ile nie trzeba będzie zapar- tego, mm, zapakować jakieś, nie wiem, rzeczy na przykład z Leroy albo
Wyglądu też, moim zdaniem.
Ty masz typ, typowe auto yy,
coś.
Nierodzinne.
Albo z Obi, albo z Castorama, jakbyście chcieli pojechać czy coś, no to wiesz, no to do mojego nie wpakujecie.
yy, łysego gościa, który mówi for family.
E, Ren? Ren? Ramujemy?
Yy, mam wystarczająco ramu, a co?
Yy, bez ręcznego, bez ręcznego.
Dobrze.
Między, między sobą sprawdźcie przede wszystkim, jak to
<laughs>
Dobra.
wyjdzie, nie? Bo to ten trzy, cztery.
No.
I co jest?
No bez, bez stójki trochę odpadłeś, ale już nie.
Śmiesznie wyszło. No, jakoś tak nie wiem dlaczego.
Poczekaj, bo chyba, o, chyba masz kapcia, wiesz?
Ja miałem kuloodporne
Moje...
Kapcia masz.
opony ogólnie chciałem powiedzieć.
Kapcia masz, mówię.
To ma kapcia.
<laughs>
Ty.
Ja?
Ma, i masz kapcia i, przy, i przychodzi Yoshelka i takim...
No, musisz to wrócić.
Kapcie to ja mam na nogach, bo mi zimno jest.
Przychodzi Yoshelka do ciebie do pokoju i daje ci takim klapciem, kurde, po włosach.
<laughs>
<laughs>
Po włosach, żeby tylko.
No, chciałem, żeby to zabrzmiało bezpiecznie.
O, mam pomysł, słuchajcie, czekajcie.
Co masz pomysł? Ty, twoje pomysły nie są zawsze.
Stójcie, stójcie tam, stój, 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 stój tam, stój tam, na środkiem pojedziesz, Ren.
Chcesz face to face?
Co?
Tak. Chcę twarzą w twarz.
Dobra, przegrasz.
No, jedziesz, no, dawaj, no.
Jestem najlepszy. Dobra, zręcznego.
Chcę to zobaczyć.
Ja będę stał.
No, patrz, przez, przez lornetkę.
Jestem, jestem za wolna, żeby to widzieć.
Dobra. Uwaga.
A, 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 a.
O kurczę. Zatrzymałeś mnie po prostu. Dobra, Yoshelka, Yoshelka, ale Yoshelka teraz ty, bo ty masz większe auto.
<laughs> Ale ty stałeś w miejscu.
No ale ja chciałam, powiedziałam, że chcę to zobaczyć.
Ty stałeś w miejscu praktycznie.
Nie powiedziałeś niczego, że mam tam zostać.
No ty też będziesz musiała mnie stuknąć, no.
O, ja teraz, ja teraz zobaczę to bardzo dobrze, bo nie mam przedniej szyby nawet, to będę bardzo dobrze to widział.
Fajnie.
<laughs> Nie, u mnie masz przednią szybę, no ale dobra.
To zależy od perspektywy
Okej.
Jak będziesz gotowa, to Yoshelka, to jedź po prostu, wiesz?
wszystko. Jestem gotowa.
Jedź, po prostu ciśnij.
<laughs> Po prostu ciśnij.
Cisnę.
Tylko środkiem, Yoshelka
Czekaj, bo mi
No
środkiem jedziesz.
mucha mi wlazła.
śro-, środkiem cisnę, spokojnie.
Dobra, uwaga.
No, no.
O, Yoshelka mnie lepiej podbija.
Ło!
Bo jestem troszkę większa w tym momencie.
No nie?
<laughs>
No, zdecydowanie. Poczekaj, patrz, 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 czekaj, czekaj.
Jesteś troszkę większa. Dobrze, że się przyznajesz.
No, większa niż ty.
Dobra, chodźcie, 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 zrobimy konkurs driftcenia jeszcze.
czterdziestokilowe monstrum.
No właśnie.
<laughs>
Dobrze to ująłeś.
Konkurs driftów, proszę bardzo. Proszę, zobacz, moje, moje samo wchodzi w zakręt, nawet ręcznego nie muszę zaciągać.
Dobra, patrz, jaki mam piękny ręczny.
<laughs> O, czekaj, bo tu rampa jest.
Patrz.
Ja
Nie, to nie jest
Opa!
muszę rampa, ja mu, ja rampę chcę
zbugowana rampa.
To auto samo drifci, nie,
tu.
Ona jeszcze rampę.
nie, nie trzeba nawet wziąć, nawet ręcznego wbijać.
Wow! Ej, to jest fajne.
Ale słuchaj, stary, ręczny w drifcie jest taki jak trzeba.
Paweł, tego, tego nie umiesz. Nie, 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 tak mi nie rób.
Znaczy jak mam nie robić?
O.
No bo wjechałeś mi tak fajnie, bo ja
Co?
No dobra.
wjeżdżałam.
Chce pan wygrać to auto w dzisiejszym odcinku?
Ja chcę jeszcze raz, czekaj.
<laughs>
Jeszcze raz chcę.
E, to auto.
Rampa.
E, o nie.
e, wjechałem ci...
On, unik on uniknął mojego ciosu.
O kurczę. Dobra, słuchajcie, chodź.
Potencjalny klient już nie, nie jest potencjalnym klientem.
Dobra.
E, co się tutaj ryjesz, Yoshelka?
To nie był klient, to był giveaway for free.
Turlam się.
E, chodźcie, jedziemy na wyścig uliczny
Giveaway for free.
Ale
teraz.
Nawet za darmo bym tego nie wziął.
polecam uciekać, dokładnie.
Zróbmy wyścig uliczny, zobaczmy, które auto lepiej się... Znaczy w sumie kierowca, bo auto już nie będzie miało takiego znaczenia.
Mm, no czyli ty wygrałeś w sumie. <laughs>
Będzie miało.
Yoshelka, nie dopychaj mnie w ten sposób.
Myślałam, że się nie zdążę otworzyć.
Eee...
Dobra. E, czekajcie, to co, jedziemy może do tego, do diamencika?
Eee, dobra, gdzie
Moja propozycja, na
Dobra, muszę
jest diamencik?
parking, na parking diamencika tam, wiesz?
szybko odpalić mojego G P S a.
Kasyno, dobrze.
O, dobra.
Dobra.
E, tylko co z flarą?
Wybrałam.
Z flarą, nie? Pewnie.
Dobra.
Dobrze, flala.
E, czekaj, gdzie jest?
Masz flalę?
Tak, mam flarę, no tylko
Masz flalę?
Masz flalę.
puszczę ją tak, żeby spadła tuż przed nami jakoś w miarę.
<laughs>
Okej.
Dobra.
Ach, dobra, zamknę, odpalę silnik.
Nie widzę, nie widzę, nie widzę.
Próbuję zręcznego. Uwaga, za chwilę gdzieś spadnie, przygotujcie się.
Nie widzę, nie widzę.
Okay. Nie widzę.
Tuż przed nami.
Dobra, widziałem, widziałem.
Yoshelka, gdzie ryjesz tutaj?
No co? O co chodzi?
Trzeba blokować Pawła.
No, trzeba.
No i super.
<laughs>
Już mam dosyć.
Blokować to.
Zawsze tak samo się kończy.
Bloko... <laughs> Trzeba blokować Pawła,
Chcesz dobrze, a robi,
Ty, no i odjeżdża mi
a ja tu...
wychodzi źle.
jak paruwa.
Znowu, znowu tak samo.
Co tak samo?
Paruwa mi odjeżdża. No i jak tu mam niby się
Wow!
Strzel mu hedzika.
dogonić?
Hedzika mu strzel.
Nie ma strzelania hezików!
Ja jak mam...
Są, są.
Jak mam cię dogonić?
Nie ma!
Jak mam niby u, u, pokazać swoje umiejętności?
By było sprawiedliwe nawet.
Czekaj, bo... O, tutaj zakręt, dobra.
Wypchaj go z zakrętu.
Wypchaj się!
A żebyś się...
Dobra, mam wypadek, wypadek. Żółta flaga, żółta flaga.
Że właśnie tak.
Nie!
Tak właśnie.
Dawaj ją! Ren, bo Yoshelka ucieka!
Żółta flaga.
Nie uciekam.
Zostało mało już tego.
Nic nie widzę.
Co, nic nie widzę.
Nie szkodzi, nie szkodzi.
Nic nie widzę.
Widzę, mus-, widzę e, Dodge'a Daytona, a, a przypuszczam atak.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Jeszcze blokuj go jak coś.
Na co przypuszczasz atak?
Na Dodge'a Daytona.
Dobra.
<laughs> Dobrze. Ej!
Nie!
Jakim cudem przeleciałeś przez tą sygnalizację świetlną, a mnie potrąciła!
A ja pojadę tędy.
Jak?
Jedź sobie gdzie chcesz, bylebyś przegrał.
Nie, nie przegram. Ja będę zwycięzcą.
On...
Paweł Koteł zwycięzca. Tylko jeden.
On wjechał, on wjechał w sygnalizację świetlną.
Tak było.
Rozwaliła się, przejechał.
Jaką świetną sygnalizację? Nie ma świetnych sygnalizacji.
No świetna była, no. No była świetna.
Świet...
Ona się rozwaliła.
To się czepiasz.
Ona się rozwaliła, spadła na drogę i mnie potrąciła. Super była to. Bardzo super to było.
Patrzcie na to. Patrzcie teraz, właśnie zaraz dojadę.
Bardzo to super.
Eee, kij ci w oko, powiem ci tylko tyle.
Gdzie tam dojadę, to,
A tobie gdzieś
Ale to
to cię zniszczę.
indziej, ale nie mogę powiedzieć tego na odcinku.
mieliśmy jechać... Ale Paweł, mieliśmy jechać zgodnie z nawigacją.
Ale mi nawigacja nawi- z- zmieniła trasę.
Mieliśmy jechać zgodnie z nawigacją. Czy ty musiałeś oszukiwać?
E, dobrze, chodź, zapraszam na parking, wyjaśnimy to ręcznie.
Czy ty musiałeś oszukiwać?
<laughs>
Czy ty jak zawsze musiałeś oszukiwać?
Proszę bardzo, patrzcie.
O.
Ja ci wytłumaczę to nieco bardziej ręcznie.
Zwycięzca! Co to miało być?
Ja widzę, że to ładnie sobie tłumaczycie wszystko.
Wysiadam. No chodź.
Muszę ci to wytłumaczyć.
No chodź. No chodź.
Czekaj, latarkę mam. Muszę cię oświecić, czekaj.
Liść!
No ty!
Liść!
Ale to jest nie fair. Powiem ci, że to jest nie fair, że ty cały czas jesteś w stanie mnie uderzać, mimo tego, że ja nie mogę się obronić.
Ren! Co ty robisz?
To nie fair jest.
Zwycięstwo!
Dawaj tutaj ten.
I teraz dojechałem do kasyna pierwszy, bo wy byliście na parkingu.
Pięść, a nie jakieś... Nie bądź świnia!
Wygrałem!
E, chrumkaj.
Dawaj, chodź tutaj.
Dojechałem pierwszy do kasyna.
Wyjaśnimy to ręcznie. Ręcznie to wyjaśnimy, chodźcie.
Wy byliście,
Nie chcę.
Już raz zostaw to.
byliście tylko na parkingu, a parking to nie
Ręcznie wyjaśniamy. Gdzie jest Ren?
Ja ręcznie też to wy-, wyjaśniam.
kasyno, więc ja wygrałem.
Ren, chodź, muszę... Chodź i
Ja wygrałem.
Ren ręcznie.
wyliściuję cię.
Ja wygrałem.
Wyliściuję ręcznie, chodź.
Ja wygrałam.
Co to za pała? Zostaw to. Co to ma być?
E, bo wam pewnie zrzucę wam zaraz coś.
Siekiera? Siekiera, motyka?
Motyka, to była tylko motyka, synku.
To wam rzucę.
Dobra.
No Yoshelka, ja go rozwaliłem prawie.
<laughs> A ja was też.
On miał siekierkę, gdzie miał na jeden hita.
Co ty, ja ciebie bym rozwalił, a rozwaliłem ja ciebie, nie, że ty mnie,
<laughs>
Dobra, idę jeszcze raz.
panie kolego.
Tylko proszę uczciwie wziąć pięści.
Ja wam tylko powiem, że jesteście fajni.
Przejeżdża koło mnie policja. Widzi, widzisz, że wyciągam zwłoki
Co ty wyciągasz?
z auta i wsiadam do tego auta, a ona nic mi z tym nie robi.
Dobra, dawaj, chodź tutaj.
To wyciągasz? Nie wyciągaj takich rzeczy.
Ren, chodź tutaj. Dawaj na pięści węża. Dawaj na pięści węża.
Pięści węża.
<laughs> Tylko że ja nie mam węża, a wąż też nie ma pięści, ale mnie przekonałeś.
Dawaj.
No serio?
Pięści
I znowu będzie tak
Czekaj, chodź tu, no. Bądź
węża.
samo. Ja się tak nie bawię.
mężczyzną, chodź tu.
Nie bawię się, stary.
Dawaj, dawaj.
No ja też się tak nie bawię, Paweł jest oszukista.
Pompa, pompa. Pompa.
No to jest... To jest jakieś oszukane.
Ej, bo... Ktoś...
Nie wiem, co Paweł robi. Klika jakieś X-a czy coś, żeby szybciej się to robiło.
<laughs>
Oszu.
To niezłe pięści.
On jest oszukany.
No bo on do mnie strzelać zaczął. No zaczął do
Nieprawda.
To masz.
mnie strzelać, to wyciągnąłem ze...
Nieprawda.
Dobra.
Nie zacząłem.
Za przeproszeniem, walić to.
Nie zacząłem, dopiero wyciągnąłem.
Rozwalam wszystkich, trudno.
Ja już was rozwaliłem i nawet wygrałem
Trudno? Fajnie.
Nie ma.
wyścig uliczny.
Ja jestem daleko.
Wygrałem mu wyścig uliczny nawet.
Tak się, tak się bawicie, proszę bardzo, nie ma problemu.
Tam się dobrze bawisz.
Ja się bawię wyśmienicie.
Ja tu pięściami chciałem, a wy co?
Gdzie ty jesteś?
<laughs>
Chodź tu, paruwo.
Gdzie jest ta paruwa, Paweł?
No wychyl się. Ja nie mogę, weźmie tę rakietnicę.
To jest.
Dobra, zaraz
Daj mi tę
<laughs>
orbitalnym ci strzelę między oczy i tyle będzie.
rakietnicę i będzie sobie...
I będziesz płakać.
Czekaj, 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 szukam Rena. Czekaj, gdzie jest Ren? Ren, pokaż się.
Tu jestem.
Szynszyl Rena, no.
Przyszedł.
Tu jestem, zatrzymaj się, bo cię widzę.
Ja cię kręcę.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Dobra, gdzie wy jesteście tam?
Tu jestem. Ty, ale chyba nie mogę strzelać przez to nawet.
Ty normalnie wzięła tam się...
No wychyl, bo już cię nie widzę.
No ty, paruwo, no to weź tam Pawła, bo snajperką wyciągnął.
Leżeć tam! Ty też miałeś snajperkę.
Nie.
Tak.
To nie jest moja snajperka.
Jasne. Ja...
No bez jaj, no wzięła w
Dobrze.
To bez
latarnię.
Dobrze, dobrze.
jaj. No powiedziałam, że nie ma jaj, no.
Yoshelka jest bez jaj.
Dobra.
Wiesz co, muszę zrobić taką magiczną rzecz.
Chwylam tutaj.
Bo trochę przeszkadzało mi twoje auto.
Leżeć tam.
No ale ja wygrałem.
Ale przeszkadzało mi trochę twoje.
Rena, ty gdzie tam? Ren, ty biegasz w ogóle, w ogóle się nie bawisz z nami, tylko poleciałeś gdzieś kaś daleko.
No, nie bawisz się.
To ja się bawię. O co ci chodzi?
Leżeć tam, Yoshelka.
No ja nawet nie zdążyłam...
I moi drodzy, i tym symbolicznym akcentem myślę, że tym symbolicznym akcentem kończymy.
A...
Ren gdzieś uciekł, nie ma go w ogóle z nami.
Nieprawda.
Paweł Paruwa.
Jestem niewidzialny po prostu.
Yoshelka, Yoshelka, o czekaj, Yoshelka, chcesz jeszcze raz?
Nie, dziękuję.
<laughs>
Ja się tak nie bawię, wiesz?
Czekaj, Yoshelka, gdzie ty jesteś tam?
Wiesz, dlaczego się tak nie bawię? Właśnie dlatego.
Eee, bo nie lubisz?
Nie trafiłem.
Właśnie dlatego.
Trafiłem, dobra. No i trzymajcie się, papa.
Na razie.
Pa, pa, do następnego.
Dzięki, że zostałeś do końca. Koniecznie obczaj poprzednie odcinki. Zerknij również na playlisty, ponad dwieście gier, ponad sześć tysięcy filmów. Oczywiście, jak chcesz być na bieżąco, pamiętaj, subik i łapka wsparcia.